Weźmy tutaj może ekipę inżynierów. Zobaczmy, jak nam nimi pójdzie. Zobaczmy, co możemy wbudować. Punkt respawnu. Może na razie nie. Wybudujmy tutaj zapory. O. Dobra. My z nich korzystać nie będziemy. Idziemy dalej. No, ktoś tu do mnie strzela już, ale my przyjdźmy tu, każmy naszym tutaj stanąć. Rzućmy granata w randomowe miejsce. Takie są najlepsze. No, prawie trafiliśmy kogoś. Yy. Przechodźmy dalej. Tędy. Niech nasi staną tutaj. Jakiś czołg już idzie. My spróbujmy zajść ich od boku. Uważajmy, no właśnie. Bo tutaj oni też wpadli na, wpadną na ten pomysł. Dostał, tylko teraz musimy go dobić. No i wszedł mi typ pod kurde pod lufę i prawie kurde, naprawdę prawie typa zabiłem, a musiał mi wejść pod lufę od nas. Każmy naszą wejść tutaj. Na górze są, jeszcze ktoś tutaj łazi, bo widziałem. Nie, tak nie wejdziemy, ale widziałem, no tutaj o, widać tu, że ktoś tupie. Powoli. Żeby nikt nas nie zabił tutaj. Nie, chyba nikogo nie ma. No, karabin snajperski to to nie jest, no ale kogoś zabijemy. Dobijmy. Dobra, nawet heady trafiamy.
Yy, o, trochę za wcześnie. No, z takiej odległości tylko stojących w miejscu albo o, idących powoli. Zabijemy. Yy, tam biegnie ich dużo. No, trafiliśmy, ale ten jest za daleko już. A już ten nie mamy amunicji. To zmieńmy. Siedmiu pierwszym zabiliśmy. Inżynierem. Całkiem okej. Nie, nie wiem, jak daleko jesteśmy. Rzućmy granatem przed siebie. Nie, no nic to nie dało. Każmy tutaj naszym przejść. Idźmy bokiem. O, granat jakiś. Aha. Nic nie widzę. A, no i właśnie tutaj mnie zabił. Rzućmy tam granata. Yy, o, przez chwilę zapomniałem, którym się kuca. Wejdźmy tu. Aha, nalot. Dobra, tamten dobity. Że uda nam się, każmy naszym, każmy naszym wejść tutaj. Z okna tam strzela. Ale powinniśmy to przejąć bez problemu. Tak, przejęliśmy. Yy, idźmy dalej, ktoś już nam zginął. Robimy. Sprawdźmy budynek, zanulujmy. Ten tutaj miał jakiś karabin. Mogę, czy nie mogę? O, jest. A nie. Aha, fajnie, zniknęli, akurat jak karabin podnosiłem. My gdzieś tam przy czołgu zautknęli.
E, dobra, atakujmy dalej. Puszujmy. Nie patrzmy na tamtych. Może być problem później. Ale no, na razie nie jest to naszym problemem. Puszujmy dalej. A tutaj w bramie będą stali. Okej, przeskoczmy. Tutaj. Ta dziura jest w sumie kusząca, ale ja bym poszedł tędy. Yy. Powoli, znaczy powoli. Idźmy stanowczo. A, to jest koniec. A, tutaj taki... Coś tu tupie. To nie jest nasz. Mhm. Zobaczmy. Tutaj, tutaj Niemiec został. G W B. On jest ten półautomatyczny. Chyba tak to się nazywa te karabiny. A tutaj jest nie, tutaj są, o tutaj. Dobra. Dowalony. Yy, jesteśmy w stanie podnieść jego karabin? Tak. Mamy. Jeden magazynek ma. Weźmy, przeładujmy tego G W B. Aha, okej. No dobra. No i właśnie, wróćmy na... No cóż, raczej nie dobiegniemy, bo umieramy. Yy, no nic, oni są martwi, okej. To weźmy ten zespół. Punkt respawnu by się mógł... Ten bliżej, ktoś mógłby go postawić. Bo teraz taki kawał biec. To trochę problem. No ale już połowa. A mamy jeszcze dziewięćset ticketów. Yy, Pytanie, jak nam pójdzie na końcu, bo ten na końcu punkt jest najtrudniejszy na tym placu. Oni też tam z przodu mają karabin maszynowy. Więc yy, dostanie się na tym placu, na tym ograniczonym, na ograniczonym terenie, no bo jest o, o, otoczony budynkiem. Oho, już do mnie strzelają. Tak trochę nie, nie przemyślałem tego. Dobra, ale idźmy.
Czołg. Nie wiem, granata. Rzućmy, może do okna trafimy. Tylko żeby nie podchodzić, bo sami się zabijemy. Dobra. Przejechani. Aha, okej, dobra. Zmieńmy szybko na tego. On ma jeszcze karabin. Rzućmy tak. I się cofnijmy. Tu okno mamy. Dobra, przejęte. Yy. Przełączmy na tego. Rzućmy tam. No dobra, ale rzuciliśmy granat. A, zabiliśmy tego jednego. O, ale mi F P S-y spadły do osiemnastu. O, dobra. Przywróciło. Może uda nam się jakiś karabin podnieść. Dobra, granat rzucony. Zobaczmy, czy coś zrobimy tym karabinem. Dobra, zabity. Może podnieśmy. Dobra, M G. Nie, chyba nic to nam nie da. Przeładujmy. A, chciałem podnieść jakiś... O, bo rękę mu urwało. Dobra, zabity. Tak na oślep strzeliłem. Po tych oknach. Okej, ale nie wiem. Ktoś z naszych rzucił kara-, e, granata. Mm, bo tam mieliśmy triple killa. Okej, tu jest nasz. Przełączmy się, on ma ten karabin maszynowy. Przeładujmy. A nie, w sumie...
Przeładujmy. Ostatni punkt. Dobra, zabity. Dobra. A na blisko był. Dobra. Okej, po lewej stronie jest. Rzućmy. Mołotowa. Co miał? G W B czterdzieści trzy. Okej. Ten półautomatyczny. Idźmy, idźmy naprzód. Dobra, zabity. Nie przyjdziemy tędy. Ostatni w drużynie. Idźmy tędy może, takie koni. Im więcej nas będzie, tym lepiej. Tutaj nasz czołg już jest. Yy, ostatni punkt. Jeśli film się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Tak. Dobra, tutaj trzeba ostrożnie, bo już strzelają. Czy to nasz czołg? To nasz czołg. Dobra, zginął. Przeładujmy. Co miał? A nie wejdziemy tutaj. Dostał. O, po plecach, po plecach. A, już zginęliśmy. A, no ale inżynierów mamy. Może bliżej ten punkt uda nam się postawić. Gdzieś w tym miejscu. Tutaj nasi się zbierają, ale mogliby wchodzić. Chociaż przejmujemy chyba ten punkt. Tak, idzie. A, bliżej się nie da już go postawić. No nic. Jesteśmy na punkcie. No, ostatni punkt. Każmy naszym tutaj stanąć. No i wygrana. Okej. Szybki mecz. Yy, nowy poziom kampanii. Zobaczmy, które miejsce zajęliśmy. Dziewiąte. No, nie poszło nam za dobrze.